Okej, nowy fanmade'ik Skibidi Toilet 77 part 4 od Sunreda. Zobaczmy sobie go, ocenimy. Mam nadzieję, że będzie to w miarę spoko. Zostawmy tu u niego łapeczkę. Kurde, ty, co tu się dzieje? No na pewno mają szansę te śmigłowce, na pewno. Na pewno dacie sobie radę. O kurde, mini, mini Juggernaut. Ty, normalnie Gwiezdne Wojny, Star Warsy i te sprawy. Tytan Obiektyw Man? Nie, rzutnik. Tytan Rzutnik Man. Łokruca, gość jest mega. A czemu... Ty, czemu Astro Skibidi walczy razem z głośnikami? LOL? A to jest Large w sumie, to nie jest Tytan. O co tu chodzi w tej serii? To jest jakieś mega... To jest mega dziwne. Łokruca, ty! Wow, to było dziwne, naprawdę.